Cześć widzowie! W tym filmie pokażę dwie maszyny, których jeszcze na kanale nie prezentowałem, a będą to nożyce do żywopłotu Stihl HS 81R oraz piła łańcuchowa Stihl MS 231C. Zacznę od nożyc do żywopłotu. Tak jak wspominałem na filmie, w którym prezentowałem nową kosę spalinową Stihl FS 461C. Jest to maszyna, którą otrzymałem w zamian za moją poprzednią kosę Stihl FS 361. Dokonałem takiej wymiany z właścicielem. On potrzebował kosy spalinowej, a ja żywopłotówki, więc się zamieniliśmy. Dokładnie takim samym modelem pracowałem w spółdzielni, dlatego mając dobre doświadczenia z tym modelem, taki sam wybrałem. Tak wygląda prowadnica. Ma długość 60 cm. Od siebie dodałem taką osłonę, ponieważ ona nie jest montowana fabrycznie. Dzięki temu końcówki ostrzy nie będą się uszkadzać, jeśli przez przypadek się uderzy o beton. Tutaj jest ssanie, filtr powietrza pod tą pokrywą, koło magnesowe pod rozrusznikiem, zbiornik na mieszankę paliwowo-olejową z korkiem szybko otwierającym. Tutaj jest wyłącznik. Do odpalania można sobie podnieść obroty, co ja polecam robić, ponieważ dzięki temu silnik dużo szybciej odpali.
Już miałem okazję troszkę popracować tymi nożycami, ale nie robiłem o tym filmu. Ale w niedalekiej przyszłości jakiś nagram, a na wiosnę zaprezentuję cięcie pojedynczych krzewów, formowanie ich. Więc teraz omówimy sobie piłę, która przyszła do mnie wczoraj. Była dużo bardziej brudna, prawdopodobnie właścicielka nigdy jej nie czyściła. Tutaj pod rozrusznikiem bardzo dużo było zanieczyszczeń, jak w każdej pilarce. 3 godziny się męczyłem, żeby ją do takiego ładnego stanu doprowadzić. Ale ja pilarkami dużo nie pracuję. Ta będzie mi potrzebna do sporadycznych prac, podcinania złamanych gałęzi, wycinania suchych drzewek. Raczej rzadziej niż częściej. Tutaj mamy prowadnicę 35 cm. Już mocno zużyta, wytarta, ale jeszcze może popracować. Hamulec bezpieczeństwa. Jest tutaj system ErgoStart, który ułatwi odpalenie. Z przodu zbiornik na olej do łańcucha, tutaj zbiornik na paliwo. Wyłącznik i ssanie jest rozwiązane za pomocą jednej dźwigienki. Żeby załączyć ssanie, trzeba wcisnąć manetkę, pociągnąć do dołu. Kiedy silnik zaskoczy, przestawiamy na półssanie. Potem odpali z podniesionymi obrotami, które zrzucamy manetką. W tym modelu jest zastosowana jeszcze dodatkowo pompka. W pilarce bez oznaczenia C pompki nie ma. Również w tej wersji, czyli wersji Comfort, jest błyskawiczny, beznarzędziowy napinacz łańcucha.
Nie trzeba używać do tego kluczy. Teraz możemy przejść do odpalenia. Dzisiaj nimi nie będę pracował, ale to będzie już pierwsze uruchomienie pilarki przeze mnie, a pierwsze na filmie uruchomienie nożyc do żywopłotu.